Hej, hej, tu N B A. Najgorsze, najgorsze jest to, że drugi raz muszę nagrywać, bo coś zrąbałem. Witam was w kolejnym sezonie, w sezonie, w którym będziemy bronić mistrzowskiego tytułu, w sezonie, w którym w rzeczywistości Detroit Pistons byli najlepszą drużyną. Właśnie Knicksi odpadli z Pi-, Detroit Pistons w drugiej rundzie playoff, kończąc se-, kończąc sezon z bilansem czterdzieści pięć trzydzieści siedem. No przegrali z Pistons trzy do jednego, cztery do jednego, wygrali z Bostonem trzy jeden, trzy dwa, coś w tym stylu było. E, no i dobra, ogólnie mój skład myślę, że jest o wiele lepszy w tamtym sezonie. Mamy fajnych rookie jak Nick Anderson, jak Tim Hardaway. Mamy naprawdę skład, którym powinniśmy znowu powalczyć o to mistrzostwo i tyle w temacie. Mam nadzieję, że to się wydarzy. A jak wam się podoba, możecie zostawić łapkę w górę. No i lecimy dalej. No i widzimy, że rozpoczynamy sezon od czterech porażek z rzędu. Fantastycznie. Trochę tego nie kumam, że nie mamy gorszego składu, mamy nawet lepszy skład. Ale według grz-, gry nie. I musimy przegrywać, bo czemu by nie? No właśnie tak to wygląda. E, w tamtym sezonie mistrzostwo, prawie sześćdziesiąt zwycięstw w tym sezonie. E, macie lepszy skład nawet? E, no właśnie. Ja podczas sezonu zacząłem kombinować, co tu zrobić, by ten skład polepszyć, bo ogólnie idzie nam fatalnie. I nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak się ogólnie dzieje. jedenaście zwycięstw, dwanaście zwycięstw, dziewiętnaście porażek. No przecież to jest jakiś dramat, to jakaś seria zwycięstw, ale znowu seria porażek. No nie rozumiem tego, bo naprawdę nie jesteśmy gorsi, więc wymieni-, wymieniłem Montebola na, e, doświadczonego Rolando Blackmana. Stwierdziłem, że mamy Sabonisa, więc mogę się Montebola pozbyć. Dobry zawodnik, ale no nie dawał tego czegoś. Myślę, że teraz mamy ko-, kompletnie lepszy jeszcze skład. Myślę, że dodając Blackmana zyskujemy kolejnego fajnego zawodnika, e, który może punktować. No i zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. Można powiedzieć, że po wymianie mamy bilans szesnaście dwadzieścia trzy. Mieliśmy szesnaście zwycięstw przed tą wymianą. Zobaczymy, jak po tej wymianie będzie nam szło. E, pod koniec sezonu sobie zliczymy tą liczbę zwycięstw. E, no i widzimy, że tutaj pomału, pomału coraz lepiej ta gra wygląda. Wygrywamy większość spotkań, więc jak na razie ta wymiana jest spoko. Mamy lepszy bilans, więcej zwycięstw niż porażek. No i ta wymiana chyba coś da, bo naprawdę notujemy świetną serię zwycięstw. Tutaj niestety będziemy notować porażki. Jest wygrana. No ale ta wymiana daje nam dużo. Na razie jest dobrze. Jesteśmy chociaż na plusie, więc playoffy przed nami. dwadzieścia zwycięstw na razie po wymianie. No i tutaj końcówka sezonu wygląda znakomicie. Wygrywamy wszystko i na koniec sezonu kończymy sezon zasadniczy z jedenastoma zwycięstwami z rzędu. Robinson, M V P, Radja Rookie of the Year, Rod Sigland, Six Man, Hakim najlepszym obrońcą, nic nadzwyczajnego. Hakim w większości czasu dostaje tą na-, nagrodę.
No i dobra, jeśli chodzi o statystyki, no tutaj no jedenaście zwycięstw z rzędu na koniec sezonu moim zdaniem daje takiego małego boosta, e, do, do playoffów. No gramy z Pistons, draft nad spoko, no ten Payton, Coleman, myślę, że fajni zawodnicy. Nie wiem, jaki my w ogóle pik będziemy mieli. osiem dziewięćdziesiąt chyba nie mamy jakiegoś wysokiego piku, bo będziemy w playoffach i raczej nie mamy piku od kogoś. No i tutaj Michael Jordan oczywiście najlepszy, ale no Michael Jordan też dużo minut nie gra, dlatego może tyle punktów tylko zdobywa. No ale też Jordan to jest GOAT, na gra trzydzieści minut powinien zdobywać pięćdziesiąt punktów, ja nie wiem, słaby jakiś. No ale dobra, przejdźmy do tych playoffów. Miejmy nadzieję, że wygramy. No i czas na pierwszą rundę. No i niestety trzy porażki z Pistons. Odpadamy w pierwszej rundzie, nie obronimy tytułu. Fatalne playoffy. Detroit Pistons gra dalej, Detroit Pistons tutaj wygrywa, Detroit Pistons wygrywa mistrzostwo. W rzeczywistości wygrali mistrzostwo. No więc też w, pra... też w grze wygrali mistrzostwo. Bardzo ciekawe, niestety odpadamy z mistrzami N B A. Nie bronimy tego mistrzostwa. No tragedia wam powiem. Mieliśmy o dwanaście w ogóle zwycięstw mniej niż w poprzednim sezonie. No i przechodzimy ogólnie do draftu. Nie wiem dlaczego stwierdziłem, że w tym drafcie pójdę trochę wyżej. Oddałem dwa piki i Rolando Blackmana, żeby przesunąć się o wiele, wiele wyżej na piąte miejsce. Ale ten draft oprócz Colemana czy Paytona to jakiś silny nie jest. I tak miałem właśnie, co ty Kostucha robisz. Najlepsze to, że nie miałem żadnego planu. Tak spojrzałem na te piki i takie, co ja zrobiłem? Ja głupi jestem. E, no i dobra, wziąłem Kendalla Killa, stwierdziłem, że to będzie najlepszy wybór. No i ogólnie w rzeczywistości było tak w tym drafcie, że z jedynką poszedł Derrick Coleman do Netsów, z dwójką Gary Payton do Seattle, z trójką Chris Jackson, Denver do Orlando, Dennis Scott i Kendall Kill z piątką do Hornets. Oprócz tego fajni zawodnicy to wybrani w drugiej rundzie jak Toni Kukoc, Cedric Ceballos czy Antonio Davis, więc ten draft nie był silny, a ja stwierdziłem, że sobie stracę piki, no ale potem jakoś postaram się je odzyskać, więc ten draft, nie wiem co zrobiłem, ale Kendall Kill myślę, że zastąpi łatwo, e, Blackmona i nie będziemy za nim kompletnie tęsknić. Horace Grant oczywiście Team Player Option zostaje, tutaj będziemy wyrównywać oferty za naszych zawodników. No i możemy przejść dalej, nie ma co tutaj czekać, trzeba iść dalej. A ja przegapiłem? Nie, myślę, nie przegapiłem. No dobra, miałem salary, stwierdziłem, że może w końcu jakąś gwiazdę nakłonię, e, do przejścia, ale nikt do mnie nie chce przychodzić. Ja nie wiem czemu nikt nie chce, daję, nie daję złych pieniędzy. Nie mam tego pojęcia, nie jestem, nie nadaję się, nie nadaję się tej roboty. No, Mark Price fajny rozgrywający, ale mamy Tima Hardawaya, więc też spoko. On tutaj się zgodził, ale wyrównali jego ofertę, jak się nie mylę. Tak jest.
James Worthy do Minnesoty. Worthy woli iść do zimnej Minnesoty niż do pięknego Nowego Jorku. No przecież to jest... No dziwak, dziwak, dziwak. Nie rozumiem takiego ruchu. No i tak szukałem może kogoś jeszcze, żeby wzmocnić ten zespół, który moim zdaniem nie jest zły. Nie wiem, czemu nam tak poszło. Petrowicz, też fajny zawodnik. No ale trzy miliony mu dawać. No ludzie kochani, bez przesady. Scott Skiles wracaj, choć to Tim Hardaway. Nie wiem, czy chyba Scott Skiles nie. Bo mam Tima Hardawaya, stwierdziłem, że Tim Hardaway jest lepszy. Więc ja nie będę się pchał w Scotta Skilesa i dam jakiegoś sobie rezerwowego na miejsce naszego Skilesa. No John Williams musi wrócić. Johna Williams, wracaj chłopie do nas. Jego też wymieniłem przecież. Tak, wymieniłem go. Johnny Williams, wracaj do nas. Johnny Williams to jest mój wybór i Kenny Walker, może też Kenny Walker się skusi yy, na nasz piękny Nowy Jork. No i co? Scott Skiles nie. John Paxson, który myślę, że by był fajnym rezerwowym. Yy, no i damy go jako rezerwowego. Zawsze można go potem wymienić. Ten, no i zobaczymy, czy w ogóle ktoś będzie chciał dołączyć do naszego pięknego zespołu. Dobra, już za dużo kontraktów. Walker się zgodził, Johnny Williams się zgodził, ale Walker to no niestety zastrzeżony wolny agent, więc wyrównali jego ofertę. I tak naprawdę szukam rezerwowe-, rezerwowego centra. Trey Rollins, czemu by nie, tak często chciał do nas być wymieniony, więc why not? Może Mychal Thompson jeszcze na P F A na rok, czemu by nie? Jakiegoś S F A szukamy. Może Byron Maxwell, może Hornaczek do nas wróci. Też się go pozbyliśmy. No i Hornaczek wraca. Rollins też przychodzi, więc no ten sezon był średni. No to po wymianie było naprawdę dobrze, bo wygraliśmy trzydzieści spotkań łącznie po wymianie. Przegraliśmy jakieś dziesięć, jedenaście, dwanaście, coś w tym stylu. Więc no nie było źle, ale ten sezon kończy się niestety słabo. Zobaczymy, co będzie w siódmym, ósmym. To tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie. Trzymajcie się. Na razie.